Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.
W Gnieźnie, gdzie jesteśmy, emocje dzisiaj będą niesamowite. Ze stadionu Startu Gniezno witamy Państwa bardzo serdecznie. Mecz sezonu w Gnieźnie, można powiedzieć, bardzo ważne spotkanie dla gospodarzy, ale dla gości także. Dlaczego tak będzie, o tym powiem za chwilkę. Valtra Start Gniezno kontra Marma Hadykówka Rzeszów. Stawka spotkania ogromna, bo w przypadku zwycięstwa gospodarzy za 3 punkty pojadą do Gdańska bronić bonusów w ostatnim spotkaniu i będzie szansa w Gnieźnie na baraże. Natomiast zespołowi Marmy Hadykówki 39 punktów brakuje do tego, aby awansować do Speedway Ekstraligi i być pewnym, mieć święty spokój przed ostatnim spotkaniem u siebie z ekipą Lokomotivu Daugavpils. Za chwilkę na naszych ekranach pokażę Państwu się pary na dzisiejszą kolejkę. Te spotkanie w Gnieźnie właśnie jesteśmy tutaj, o tym mówiłem i w pierwszej czwórce jeszcze Lokomotiv Daugavpils podejmuje Gdańskie Wybrzeże, natomiast druga czwórka PSZ Poznań, RKM Rybnik i Speedway Miszkolc GTŻ Grudziądz, chociaż wiemy, że tam spotkanie prawdopodobnie będzie przełożone ze względu na fatalne warunki atmosferyczne. Dane stadionu, po którym i toru, po którym ścigać się będą dzisiaj zawodnicy, to proszę Państwa 62-64 Krzysztof Cegielski, 8 lat ma rekord toru, bo 21 lipca ustanowiony. Długość toru to 348 metrów. Tyle metrów liczy sobie owal startu Gniezno. Są już na torze zawodnicy przed tym spotkaniem, sprawdzono dokładnie nawierzchni. Dzisiaj tor przygotowany twardy, ale taki, który będzie umożliwiał walkę, a więc będzie się delikatnie sypał, będzie można zaatakować. O to chodzi, dlatego że gospodarze zdają sobie sprawę z tego, że po przegranych startach na tym torze będzie trudno wyprzedzić swoich rywali. Dariusz Śledź jest na naszych ekranach. On ustawił skład dzisiaj następujący. Chris Harris z numerem pierwszym, potem dwójka Mikael Max z trójką Rafał Koniewski, czwórka Maciej Kuciapa z numerem piątym dzisiaj w ekipie z Rzeszowa pojedzie Lee Richardson. Numer 6 to Dawid Lampart i z numerem 7 Łukasz Kret, to jest siódemka trenera Dariusza Śledzia na dzisiejsze spotkanie, a więc skład praktycznie taki jak zawsze, jak chodzi o ustawienie par tutaj.
Dariusz Śledź nie kombinuje, nie zmienia zupełnie nic. Od kilku spotkań ten skład daje zwycięstwa, więc nie zmienia się tego, co jest dobre i tak też czyni rzeszowski szkoleniowiec. A za chwilkę poznamy skład gospodarzy Valtra Start Gniezno i o właśnie oto oni. 9 to Mirosław Jabłoński, z numerem 10 Peter Ljung, który wraca do składu gnieźnieńskiego Startu. 1 sierpnia 2010 to jest, kiedy on ostatni raz wystąpił w barwach gospodarzy. Krzysztof Jabłoński z numerem 11, potem z 12 Adrian Gomólski, który wraca do dobrej formy. Z zeszłego roku 13 to Michał Szczepaniak, z numerem 14 syn doskonale znanego w Gnieźnie Tomka Pfeiffera, Oskar Pfeiffer. Na pewno w takim spotkaniu wystartować to jest wielka sprawa dla tego zawodnika, ale i ogromny stres. I z numerem 15 doświadczony już jak na swój wiek Kacper Gomólski. To jest z kolei siódemka trenera Leona Kujawskiego, a więc rzucili wszystko co najlepsze, można powiedzieć, szkoleniowcy obu ekip. No i teraz tor wszystko zweryfikuje. Rozwiązań i możliwości jest dużo i dla jednych, i dla drugich. O tym myślę, że będzie okazja opowiedzieć podczas tego spotkania. No ale na pewno stawka jest ogromna, co widać po trybunach, które wypełniły się praktycznie do ostatniego miejsca, więc Arek Rusiecki, prezes klubu Startu Gniezno, na pewno zadowolony z takiego obrotu sprawy. My za chwilkę przeniesiemy się do parku maszyn, tam już czekają szkoleniowcy obu ekip. Chłodno dzisiaj w Gnieźnie, ale temperatura na trybunach będzie gorąca i nawet bardzo gorąca. 53 punkty to jest przepustka do Krainy Szczęśliwości i Wielkiego Nieba, bo potem do Gdańska pojedziemy po jeden punkt, mówi Leon Kujawski. No właśnie, plan jest prosty, wygrać na pewno. Jak się uda, to za 3 punkty.
Tak, no oczywiście, no jak najlepszy zrobić wynik, a jak by się udało za 3, no to już jest naprawdę taki handicap, że pojedziemy po jeden punkt do Gdańska już na takim luzie bardziej.
Wraca do składu Peter Ljung. Wiadomo, że nowy sponsor, który jest z wami na dwa ostatnie mecze rundy playoff. Pojawiło się trochę gotówki, Szwed wraca do składu. Czy pan się nie obawia o jego dyspozycję po tak miesięcznej przerwie? W końcu 1 sierpnia ostatni raz tutaj jechał na tym torze.
Tak, ale to jest zawodnik doświadczony, on wie tutaj, o co chodzi na tym torze i wie, jakich motocykli używać, także mi się wydaje, że on wciąż jest w kontakcie z motocyklami, także nie powinno być źle i wierzę w tego zawodnika, że on dzisiaj spełni oczekiwania nasze.
Mówił mi Jarek Rusiecki przed playoffami, że właściwie szanse na awans macie iluzoryczne. Potem parę rzeczy się pozmieniało, wygrana w Daugavpils sensacyjna, no i wraca się do gry w wielkim stylu. Czy serce bije mocniej przed tak ważnym spotkaniem?
Tak, no mi się wydaje, że tak jak w piłce, dopóki piłka jest w grze, to wszystko jest możliwe. U nas dopóki zawodnicy jadą i koła się kręcą, to też wiadomo, że sport jest taką wielką niewiadomą, że wszystko może się zdarzyć i najsilniejszy zespół może przegrać ze słabszym zespołem, także no wszystko jest możliwe jeszcze.
Zielona Góra gościła najlepszych zawodników podczas finału Mistrzostw Polski wczoraj. Występ pana podopiecznych niezły, chociaż więcej trochę się spodziewano po Krzyśku Jabłońskim.
No tak, no miał udane dwa wyścigi. No jest to jednak finał Mistrzostw Polski, jedzie 16 najlepszych zawodników z kraju i mi się wydaje, że każdy wyścig wygrany to już jest jakaś satysfakcja, że można w tych zawodach odnieść zwycięstwo, także mi się wydaje, że może chłopacy troszeczkę byli już myślami dzisiaj na tym meczu, że wiedzą, jaki ciężar na nich spoczywa i pojechali na miarę swoich możliwości, umiejętności.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy koniecznie muszę rozmawiać? Pytał mnie Darek Śledź przed chwilką. No niestety albo stety jest to konieczne, Darku. Trener jest bardzo ważną postacią w zespole i ten trener na pewno chłopaków zmotywował do jazdy niesamowicie dzisiaj, bo faktycznie macie jeszcze dwa spotkania, jeden punkt wam wystarczy do awansu, no ale nie zamierzacie tutaj tanio skóry sprzedać.
Nie no, przyjechaliśmy walczyć o zwycięstwo. Zawsze staramy się walczyć o zwycięstwo i dzisiaj to się nie zmieniło, także to naszych zawodników nie trzeba dodatkowo motywować. Oni wiedzą, że sukces jest blisko, że cel, który założyliśmy sobie przed sezonem jest właściwie na wyciągnięcie dłoni, ale trzeba pojechać dwa dobre spotkania jeszcze i chłopcy o tym wiedzą, jedziemy, walczymy o zwycięstwo.
Po cichu zadam te pytanie, ale mam nadzieję, że odpowiesz. Gdzie lodówka z szampanami jest?
A to pewnie gdzieś w Rzeszowie, no ja nie wiem, no na razie sezon się nie skończył, kończy się 26 faza zasadnicza, właściwie faza play-off, później będą jeszcze baraże, no ale 26 zakładamy, że sezon się kończy i wtedy będzie czas na świętowanie.
Darku, taka spiskowa teoria jest to ostatnie pytanko, że nie lubicie Gdańska po tych numerach i meczem o 9 rano, dlatego dzisiaj Rzeszów wygra, Gniezno wygra z wami do 37, a wy wygracie w Daugavpils. Na ile jest tym prawdy? Raczej nie wierzę w takie spekulacje.
<laughs> Nie, to nie jest tak, że nie lubimy Gdańska, no przecież wszyscy zawodnicy jeżdżą i chcą wygrywać, to nie o to chodzi. A my, tak jak powiedziałem wcześniej, przyjechaliśmy dzisiaj walczyć o zwycięstwo i tego nic nie zmienia.
Dobry występ Maćka Kuciapa po swoim początku wczoraj w Zielonej Górze. Jakbyś ocenił występ Ciapka wczoraj w Zielonej Górze? W końcu na swoim torze, bo jeździł tam 2 lata.
No, jeździł tam 2 lata, ale to było już jakiś czas temu, także to jakby nie miało znaczenia. Maciek pojechał całkiem fajne zawody. Moim zdaniem mógł tam jeszcze z 2 punkciki skrobnąć i wtedy byłby to bardzo dobry występ. Ale i tak ja uważam, że Maciek drugą połowę sezonu ma bardzo dobrą i zdobywa dużo punktów dla naszej drużyny i naprawdę wszyscy możemy być zadowoleni z postawy Maćka.
Czy pierwsza trójka jest dla ciebie zaskoczeniem wczoraj w Zielonej Górze?
Nie, nie, dlaczego? No Janusz Kołodziej ma bardzo dobry sezon i wygrał te zawody zasłużenie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku zobaczymy go w Grand Prix.
Czego mu życzę oczywiście. Nie, no były fajne zawody i trzeba pogratulować zwycięzcom.
Dzięki, Śledzik.
Dziękuję.
Chwalił Darek Śledź przed chwilą Maćka Kuciapę, że od połowy sezonu ten nie zawodzi praktycznie nigdzie. I Maćku przede wszystkim gratulacje za dobry występ w finale Mistrzostw Polski w Zielonej Górze. Mogło być trochę lepiej, ale to 8 punktów to nie jest zły wynik.
No dziękuję. No, na pewno moja radość była większa, gdybym udało mi się stanąć na podium, ale w takiej stawce no nie jest łatwo. Także szkoda. Szkoda, pozostał niedosyt, ale trudno, to już po prostu trzeba zapomnieć, przygotować się do kolejnej imprezy. Także jedziemy dalej.
Mecz tutaj w Gnieźnie w rundzie zasadniczej był twoim przełamaniem w meczach wyjazdowych, bo pojechałeś kapitalne zawody. Jeden punkt wam brakuje do Krainy Szczęścia, czyli do Ekstraligi. I dzisiaj na pewno będziecie chcieli tą wisienkę na torcie przypiąć ładnie, ale Gniezno pokazało, że wraca do gry, no i mecz może być bardzo ciekawy.
No na pewno, no jedziemy tutaj. Dzisiaj drużyna z Gniezna jest bardzo dobrą drużyną i na pewno nie będzie nam łatwo tutaj. No będziemy robić wszystko, żeby powalczyć. Także no to sprawa otwarta na dzień dzisiejszy.
Awans do Ekstraligi to miało być w tym roku. W połowie sezonu była taka delikatna, mała zadyszka. Czy miałeś w trakcie tego sezonu moment zwątpienia, że coś się może nie udać?
No był taki moment zwątpienia, gdy przegrywaliśmy spotkania na wyjeździe i to dosyć mocno, ale teraz jesteśmy w trochę lepszej sytuacji. Także no co, no my będziemy robić wszystko, żeby jednak przywieźć tą Ekstraligę i miejmy nadzieję, że nam się to uda.
Dziwne ostatnie pytanie, skąd, Maćku, pomysł na taki keflar, którym jeździ, podobnym keflarze jeździ Janusz Kołodziej? Ty do połowy sezonu występowałeś w zupełnie innym. To jest lżejszy model, to lepiej się jeździ w czymś takim. Na czym polega różnica?
No na pewno jest to lżejszy model, to nie ulega wątpliwości i te ruchy są na pewno, nie ma takiej krępacji, także na pewno jest lepiej jeździć w tym kombinezonie, chociaż teraz już pogoda jest troszeczkę zimniej, ale mimo wszystko wybrałem ten kombinezon na dzisiejsze zawody i będę startował w nim na pewno do końca sezonu.
Dzięki.
Dzięki.
Ważne spotkanie dla gospodarzy dzisiaj, ale nawet przegrana nie przekreśla szans na awans, ale wtedy trzeba będzie wygrać w Gdańsku nad morzem to spotkanie. Wygrana za 3 punkty powoduje, że jeden punkt mają tylko do awansu do baraży gnieźnianie, no i to zadanie bardzo trudne. Mirku, ciężkie spotkanie. Za 3 punkty super byłoby wygrać, za 2 rewelacyjnie. Przegrana także was nie przekreśla, każdy wariant jest możliwy.
No dokładnie, tak jak powiedziałeś, każda opcja wchodzi w grę, nawet jeżeli przegramy, czego nie bierzemy w ogóle pod uwagę, jesteśmy maksymalnie zmobilizowani, skoncentrowani na tym, aby wygrywać każde biegi i żeby walczyć do samego końca. Nie odpuścimy do ostatniego metra 15 wyścigu, dlatego zapowiada się bardzo emocjonujące spotkanie i liczę na to, że zwyciężymy, a nawet pokusimy się o bonus.
Humor się poprawił, bo pamiętam, kiedy rozmawialiśmy tutaj po remisie z Daugavpils, mówiłeś, że właściwie nie mamy już szans na baraże, a tymczasem stało się coś praktycznie niemożliwego.
No dużo zbiegów okoliczności, liga w tym roku jest nieprzewidywalna, nieobliczalna.
Każda drużyna traci punkty u siebie, to powoduje, że wszystkie szanse wszystkich się wyrównały, dlatego tyle roszad nastąpiło i mamy szansę o te upragnione baraże walczyć. Dlatego zrobimy wszystko dzisiaj, ażeby do Gdańska jechać jak najbardziej wyluzowanym tylko po punkt bonusowy.
Jedzie dzisiaj z Peterem Ljungiem w parze. Jak się jedzie z Peterem?
Tak jak cały rok jeździliśmy razem, nie narzekam na to. Jeżeli wygrywamy starty, jedziemy z przodu, wiadomo, jest o wiele łatwiej, jak jedziemy z tyłu. Jest trochę trudniej, aczkolwiek sądzę, że dogadujemy się bardzo dobrze na tyle, co ze sobą jeździmy.
Dzięki, Miros.
Dzięki wielkie.
Teraz już rozpoczynamy emocje. Przed nami pierwszy wyścig w Gnieźnie. Przypomnę, jesteśmy w Gnieźnie, pojedynek Startu Gniezno i Marmy Hadykówki Rzeszów. Pierwsza odsłona tego, mam nadzieję, ciekawego spotkania. Przypomnę te spotkanie w rundzie zasadniczej, kiedy tutaj gospodarze podejmowali ekipę Marmy Hadykówki. Zakończyło się przegraną ich 43-47, ale dzisiaj to jest już zupełnie inny mecz. Chris Harris w kasku żółtym, Mikael Max w kasku białym kontra Mirek Jabłoński w czerwonym i Peter Ljung w kasku koloru niebieskiego. Już skoncentrowani. 7 sekund i spójrzmy. Dobrze ze startu gospodarze, ale kapitalnie Mikael Max. Ten jednak na razie trzeci, bo prowadzi Jabłoński, drugi Harris, trzeci Max, który tam nieco szerzej będzie podróżował. Mirek Jabłoński z przodu, Peter Ljung ostatni. Ljung teraz przy krawężniku. Jabłoński jak na razie prowadzi, ale musi uważać, bo para Marmy Hadykówki za nim. Wściekle atakuje Mikael Max. Tam nieco szerzej. Przy krawężniku Chris Harris teraz wzięty w kleszcze. Jabłoński wytrzymuje to jednak kapitalnie. Ljung bezradny jak na razie Szwed. Jest ostatni. Jabłoński zamyka na krawężnik Harrisa. Max ponownie nieco szerzej. Tam próbuje się rozpędzić, ale kontroluje to Mirosław Jabłoński. Teraz akcja Mikaela Maxa na pierwszym wirażu. Jabłoński jednak fenomenalnie. I zobaczymy, jak nam się to wszystko zakończy. Czy wytrzyma Mirek Jabłoński? Max teraz zaatakował bardziej zdecydowanie. No i kto? No i kto? Jednak Mirek Jabłoński. Jednak Mirek Jabłoński. Ale kto był drugi?
Proszę Państwa, Mirosław Jabłoński na pewno 3, na pewno Peter Ljung 0. Ale poczekajmy jeszcze na drugie i trzecie miejsce.
A więc pierwsze emocje za nami. Wspaniały wyścig Mirka Jabłońskiego. Jego czas w tym pierwszym biegu to 66 sekund i 22 setne. 66,22. Dwa punkty. Chris Harris trzeci, Michael Max czwarty, Peter Ljung. Mamy remis.
Chris Harris 2, Michael Max 3. Trzecie miejsce, 1 punkt i czwarty Peter Ljung po 3. I taki też stan spotkania po pierwszej gonitwie na torze startu Gniezno. Po 3, a więc remisowo w pierwszej gonitwie. No i teraz kolejnych czterech muszkieterów już na torze. Mirek Jabłoński zadowolony po tym biegu. Peter Ljung zaczął od zera, on często zaczyna w Gnieźnie od zera. No i tutaj wszyscy liczą na to, że pojedzie kolejne biegi dużo lepiej, chociaż no Ljung jest zawodnikiem, który potrafi zawieść w najmniej spodziewanym momencie i oby dla gospodarzy to nie było to spotkanie. Oskar Pfeiffer w kasku czerwonym, Kacper Gomólski w kasku niebieskim, to para gospodarzy kontra Dawid Lampart w kasku żółtym, Łukasz Kret w kasku koloru białego. W boksie Oskara Pfeiffera Tomek Pfeiffer, przed laty znakomity zawodnik tutaj gnieźnieńskiego startu, czuwa nad szybkością motocykli swojego syna. Na czwartym polu Gomuła, drugi wicemistrz Polski młodzieżowy z Torunia sprzed tygodnia, a kontra Dawid Lampart w kasku żółtym i Łukasz Kret w kasku białym, u którego w boksie Ryszard Piela, kapitalny rzeszowski mechanik. Zobaczmy. Aj, spalił temat Oskar Pfeiffer i będzie wykluczony.
Ale proszę Państwa, no niestety, widzą Państwo sygnalizację
Proszę Państwa, taśma Oskara Pfeiffera nie wytrzymał nerwowo.
Ale niestety
I tutaj gospodarze, źle dla gospodarzy w tym drugim biegu, dlatego że osamotniony Kacper Gomólski będzie walczył z gośćmi na pewno. 3-3 to jest wszystko, na co mogą liczyć gospodarze. No ale ten bieg jeszcze trzeba wygrać, bo o ile o walkę Kreta i Gomólskiego Myślę, że tutaj kibice się nie boją z Gniezna. Natomiast no, Dawid Lampart pokazał w poprzednim spotkaniu obu tych drużyn na torze tutaj w Gnieźnie, że potrafi pojechać znakomite zawody. No i poczekajmy. Teraz tam akcja pod bramą Parku Maszyn. Kacper Gomólski, Jacek Gomólski, jego ojciec dogląda tam wszystkiego, aby wszystko grało i pasowało. No i raz jeszcze bieg numer 2, tym razem jego powtórka bez wykluczonego Oskara Pfeiffera. Lampart w kasku żółtym na polu pierwszym. Potem pole trzecie, kask biały to Łukasz Kret. I pole czwarte, kask niebieski, Kacper Gomólski. W pierwszej gonitwie. No i zobaczymy, jak nam się to poukłada teraz. Dobrze. Gomólski, dobrze także Dawid Lampart. Gomólski spojrzał na swojego rywala. Gdzie jest Lampart? Ten z przodu, trzeci Łukasz Kret. Ale znając Kacpra Gomólskiego, ten tutaj nie odpuści. Na razie ten tor nie pozwala chyba na wyprzedzanie nieco szerzej. No ale zobaczymy. Twardo, bardzo twardo w Gnieźnie. Kurzy się niemiłosiernie. Myślę, że polewaczka byłaby skazana, chociaż tutaj jechaliśmy do Gniezna, proszę Państwa, to ta pogoda nie była zbyt optymistyczna. Fakt, że nie padało, ale jednak gdzieś tam były chmury, które mogły spowodować deszcz. Wydawało się, że Gomólski zaatakuje swojego rywala. Na razie jednak bez efektu. Stara się Kacper, intensywnie pracuje na swoim motocyklu. Jeszcze jedno okrążenie i będzie wszystko jasne. Lampart więc pierwszy, Gomólski drugi, Łukasz Kret jest trzeci. I w takiej kolejności dojeżdżają do mety. Lampart więc za 3, Gomólski za 2.
Wyścig młodzieżowy, no i tutaj
Jeden punkt Łukasza Kreta.
brawa, pierwszy na mecie Dawid Lampart.
To nam oznacza pierwsze drużynowe zwycięstwo Marmy Hadekówki.
Kończy drogę, widzieliście Państwo sami, żeby
4-2. No i podopieczni Darka Śledzia prowadzą po dwóch biegach 5-7. Ja przypomnę, że
potwierdzenie moich słów Jarosław Kopczyński.
w pierwszym spotkaniu play-off na torze w Rzeszowie 52-38 wygrali gospodarze. No i gospodarze, czyli teraz Start Gniezno, chcąc wygrać za 3 punkty, muszą wygrać różnicą 15 punktów i więcej. Wtedy pojadą do Gdańska tylko po bonus i będą w barażach. Jeżeli wygrają za 2 punkty, to będą musieli wygrać w Gdańsku, aby pojechać w barażach, a jeżeli przegrają, to także zwycięstwo w Gdańsku będzie konieczne do znalezienia się w barażach, a więc trudna sytuacja.
Ekipy Leona Kujawskiego, chociaż tutaj nawet przegrana, o której mówiłem przed chwilką, nie przekreśla jeszcze szans na awans do baraży, ale oczywiście gdyby tutaj gospodarze wygrali za 3 punkty, to do Gdańska pojechaliby bardzo spokojnie, dlatego że przypomnę, Start Gniezno wygrał 57-33 tutaj w play-offach, no i musieliby gdańszczanie odrobić 24 punkty, patrząc na to, że są w ogromnym dołku ostatnio, a gospodarze dzisiejszej potyczki, czyli Start Gniezno na fali, no to zadanie może być bardzo trudne do zrealizowania.
Na program zaprasza Grupa Marma, producent najwyższej jakości budowlanych materiałów izolacyjnych.